Well, comrades, just beyond this hill to the north, we will advance to a train station where our tanks will gently persuade the enemy to abandon their posts or die. Once this station has been secured, we will press our advantage until the only Germans left in Potiori are dead. Move out!
Witam Was z tej strony Black, a my kontynuujemy rozgrywkę w Call of Duty United Offensive, kampania sowiecka.
Fall in behind!
Będziemy nacierać na kolejną wioskę przy użyciu sprzętu pancernego i musimy zdobyć dworzec kolejowy, który na pewno będzie ważnym punktem logistycznym dla naszej armii.
Use the tanks for cover!
Okej. No Niemcy są tutaj dobrze okopani. Nie wiem, dlaczego te czołgi nie używają swoich dział głównych. O, dopiero teraz. Niemcy sprytnie się chowają. Jak to jest możliwe, że strzelam niemiaszkowi w głowę, a niemiaszek żyje? 3 strzały dostał na ciało. 4. Za piątym padł. No nie, no nie mogę trafić w głowę. Okej. Niemcy okopali się na peronach. Między pociągami. Nie
We have to get around them!
mam żadnego innego. Nie mam żadnego innego karabinu. Nie, minus właśnie grania Sowietami jest taki, że jest bardzo mało amunicji w tych karabinach. Rozpoczynając kampanię tutaj miałem 5 naboi. Teraz w trakcie działania mam 60 naboi, także to jest bardzo mało, a rozpoczynając rozgrywkę i kampanię aliantami zachodnimi miałem full magazynki. Oj, muszę zmienić. Muszę zabrać karabin.
Sniper in the tower!
Znaczy pistolet maszynowy.
We will take care of the Germans in the station!
Zebrać granaty. Okej. Niemcy nas oflankowali.
Okej, okej.
Sniper in the tower! Yuri, stop him! We will take care of the Germans in the station.
Yuri go powstrzymał. Czyżby jeszcze tutaj był? Tak jest, na wieży. Okej, leży. No i chyba musimy zająć budynek. O, główka jest. Okej. Niemcy pochowani w każdym zakamarku. Oj. Okej. Chyba tego Mosina zamienię na
Attack!
broń niemiecką.
You men, into the station!
Nasze czołgi już się przebiły.
Drive them out!
Narzucimy granat. Nie wiem, dlaczego Niemcy uciekają do nas w naszym kierunku. Okej. Zamieńmy broń. Proszę bardzo. Jakiś dowódca.
Yuri, get back down!
Okej, stacja zdobyta.
The rail station is secure!
Dokładnie to powiedziałem, dowódco. A jednak nie do końca. Okej.
Nicely done, men. We have them on the run, so let's keep it that way.
Teraz jest stacja zdobyta.
Move out!
Tak, tak jest. Stacji czyściutko. Musimy się przeprawić przez tą rzekę. Artyleria nasza, to niemiecka artyleria ostrzeliwuje. Chyba jak najszybciej będziemy musieli przejść na stronę niemiecką. Przez tą rzekę.
Okej. Tutaj powinniśmy być bezpieczni. Uff, można dostać epilepsji od tych wstrząsów. Kolejny. Oj. O. Niedobrze, niedobrze. Karabin maszynowy ma nas na przestrzał.
Down! Get down! Machine guns!
Okej.
Yuri, get into that schoolhouse and teach them a lesson!
No Niemcy mają też zajęty kościół i umocniony. Musimy zlikwidować ten karabin maszynowy, bo trzyma nasze oddziały. Okej. Okej, szkoła. Musimy opanować szkołę, oczyścić. I chyba się to udało. Chociaż... No tutaj było dużo Niemców. Czyżbyśmy musieli... To jest, nie mogę ich zabić? Chyba nie mogę ich zabić. A co, ten karabin maszynowy jeszcze nie jest... Aha, bo ten karabin to się znajduje tutaj w szkole. To jest czysto. Okej. Karabin maszynowy ściągnięty.
We have to get through here. Boris, flank right behind these buildings and plant your charges on that panzer. Yuri, follow Boris and cover him while he destroys that tank.
Okej. Musimy oflankować tych Niemców. Oni widocznie myśleli o tym samym. Ale niestety. Niestety. Ubiegliśmy ich. I oflankujemy ich od tyłu nawet. Chyba. Nawet czołg tutaj żeśmy napotkali. Który zaraz ulegnie zniszczeniu. Okej. To już jest czysto. Muszę chyba cofnąć do swojej drużyny. I kolejny raz muszę karabin maszynowy zlikwidować. No konieczne będzie raczej zdobycie tego budynku. Bo ten karabin maszynowy będzie cały czas ktoś... O kurka. No nie, niemożliwe. Jest kolejny czołg. No Niemcy są ładnie okopani. Ale oflankujemy ich. Okej. Oflankowanie kolejny raz. Jak na widelcu. Okej. Amunicji mamy troszeczkę za mało. Ale domyślam się, że tutaj znowu trzeba będzie oflankować przeciwnika. Tak mi się wydaje, że tak trzeba będzie zrobić. Chociaż.
Move in! The assault on the factory has begun!
Nawet była taka możliwość, jestem w szoku. Oho, fabryka będzie do zdobycia. Okej. Okej. Okej.
Yuri, into the basement! We will hold off the Germans here!
Co musimy zrobić? Otworzyć. Okej. A, wykuszymy ich stamtąd granatem. Dobra. Zajmiemy tą fabrykę. Kurczę, no teraz tutaj jest więcej MP44 niż...
Quickly, move, move!
I chyba trzeba będzie podmienić tą broń. No znowu amunicja jest tutaj jak na lekarstwo do tego znowu. Ej, chociaż nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Tutaj nas nie biją. Granatem ich wykurzymy. Okej. No i tutaj nagle MP40, no kurka wodna. Czym tu zajmować tą fabrykę? Widziałem, jak Niemiec uchodzi. To jest czysto. Widzicie, Niemcy się zabarykadowali. Okej.
Let's hurry to the factory floor!
Możemy tutaj... Posłużymy się granatem. Tutaj pomieszczenie czyste, nie ma jak dobry granat. Tutaj czysto. O kurka. Sporo Niemców tutaj.
Headshot. Headshot.
While our forces keep them occupied, we'll slaughter them from within!
Aha, bo tu jest jakaś fabryka jakby. Okej. Okej, tutaj czysto. Fabryka jest... Oho. Nasi. Coś mi się wydaje, że tu będzie czołg zaraz jakiś, który trzeba będzie zniszczyć.
There is a man in that tank! Find the Panzerfaust and take care of him!
Tak jak myślałem. Bo sporo tych Niemców tutaj idzie. Flankuję ich. No, będzie konieczne tutaj Panzerfausta. Użycie Panzerfausta. Jeszcze? Okej.
Regroup!
No nie, no trzeba tutaj zmienić broń.
Comrades, we have driven the enemy from Ponyri, and we will not rest until the whole German army has been driven off Russian soil.
Dokładnie. Okej, zagramy sobie jeszcze jedną misję. W sumie zbliżamy się chyba ku końcowi nawet. Coraz bliżej ukończenia tej gry.
Attention!
Prochorowka.
Listen up. The Germans are retreating, but we have to stop them before they reach the River Seine.
Okej, misja pancerna. Bitwa pod Prochorowką była według niektórych największym starciem pancernym podczas ogólnie operacji Cytadela.
There is no time to lose. Move up!
Ogólnie operacja Cytadela zakończyła się takim wynikiem nierozstrzygniętym. Żadna ze stron
Keep your eyes open, men.
nie uzyskała jakiejś znacznej przewagi. Taktycznym zwycięstwem może zakończyła się strony rosyjskiej, bo Niemcy nie przełamali frontu i
The bridge is out. Push through the river. Take out those guns.
nie, proszę ja was, nie odzyskali inicjatywy.
Watch out!
O kurka wodna, co to mnie strzeliło? Działo. Tam są dwa działa, aha, okej.
Anti-tank infantry in the building.
Okej, działa zniszczone. Działa przeciwpancerne, 75 mm, a bądź 88.
Watch out! Press on!
Okej, jedziemy naprzód. No te działa troszkę wyrządziły mi szkód. No ciekawe, kogo na swojej drodze napotkamy, czy tygrysy, czy jakieś inne czołgi niemieckie, bo podejrzewam, że na pewno... Oho.
Panzer, August!
Póki co Panzerkampfwagen 4.
Brenner, move! Fascist bastards!
Oho, działo.
Don't let up enemy tank to the east!
Okej. Flankują nas niemieckie czołgi. Oj.
Panzerfaust in the building!
W którym budynku? W tym? Okej. Może jakoś dotrwamy.
You can hide Hitler in hell!
Dobra, jeszcze jeden chyba został.
No, Panzerkampfwagen 4 ustępowały czołgom T-34 pod praktycznie chyba każdym względem. Czy pod względem działa, czy pod względem prędkości, chociaż później działa były montowane już o większym kalibrze, jak dobrze pamiętam, 75 mm w późniejszym okresie było montowane w Panzerkampfwagen 4.
They've blocked off the road. Get around it to the left.
T-34 również, także okej. Niebezpiecznie się wychyliłem. Pewnie ci, co grają w World of Tanks, by mnie tutaj zgonili. To w jaki sposób wyjechałem zza tego wzgórza.
Nice shot.
Ale to przecież jest Call of Duty, także nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebym jechał pierwszy. Ale cóż. Okej, widzę niemiecki czołg.
It looks like Fritz wants to fight.
Parcie jedzie. O!
It's not disappointed, comrade.
Czołgi tygrysy są teraz, także jak dobrze widzę. No widać od razu, że to jest dużo wyższa półka. Nie mogę ich przebić, okej. No czołgi T-34 na odległość no powyżej 500 metrów z tygrysami nie miały szans, także tygrysy działo 88 mm, grubość pancerza czołowego 100 mm,
Good job, comrades.
także warunki techniczne stały po stronie Niemców akurat w tych czołgach. Jedyny minus tego sprzętu był taki, że był bardzo, bardzo raz, że kosztowny, dwa trudny w produkcji i niewielka ilość tych czołgów wyjechała, że tak powiem, na pole bitwy.
Keep moving, comrades. Fascist bastards.
Oho. Gdyby ilość tych czołgów była podobna do ilości Panzerkampfwagen 4, no to podejrzewam, że alianci mogliby mieć problemy z
Keep them coming.
w walce z tymi czołgami.
Good shooting! Don't get too hasty. We're not done yet.
Okej. No jeszcze minus był taki, że były strasznie ciężkie, nie każdy most wytrzymywał ich ciężar. Logistycznie było ciężko rozplanować ich, że tak powiem, podróż. Na przykład pod Kursk na operację Cytadela Niemcy głównie drogą kolejową zwozili sprzęt. Bo raz, że to było o wiele, o wiele tańsze, a dwa szybsze. Okej. Oho, Ferdynand,
Destroy them!
kolejny niemiecki moloch. Bardzo awaryjne. Chyba właśnie chrzest bojowy przechodziły w bitwie pod Kurskiem. Podczas operacji właśnie Cytadela. Oj, strzelam w ziemię.
There are more of them. Enemy tanks to the north!
Okej, tygrys zniszczony. Że najpierw trzeba celować w tygrysy. Trzeba niszczyć tygrysy, żeby nam tutaj nie... Oho, do nas strzela Ferdynand z daleka. Trzeba skrócić dystans. Gdzie on jest? Tutaj. Oj, definitywnie trzeba skrócić dystans.
Enemy tanks to the west!
No nie, bo on już był zniszczony, to strzelałem, że tak powiem, do wraku. Tam jest Ferdynand, okej, zniszczony.
No i jeszcze żyje ten tygrys.
Attention, please. May I have your attention?
Pięć czołgów strzelało w tygrysa.
In 20 years in this great army, I have never seen a group of men fight with the kind of bravery you have shown today.
Dalej jeszcze funkcjonował.
I am honored to call you my comrades.
Bardzo mi to miło słyszeć również. Dobrze, no i może na tej potyczce zakończymy ten odcinek. Chciałem bardzo serdecznie podziękować Wam za oglądanie mojego odcinka. No i widzimy się w następnym odcinku oczywiście. Cześć!